Czy słyszałeś o Zenonie z Kition? W trzecim wieku P N ery był on zamożnym kupcem z Kition, ale jego życie zmieniło się dramatycznie, gdy jego statek zatonął, zabierając ze sobą całe jego bogactwo. W mgnieniu oka Zenon stracił wszystko, co zbudował. Jakbyś zareagował, gdybyś nagle stracił cały swój trud i wysiłek? Byłbyś sfrustrowany, smutny, a może nawet poczułbyś, że życie cię oszukało? Zenon jednak zobaczył to inaczej. Nie dał się załamać. Zamiast tego stworzył stoicyzm, filozofię, która uczy nas, jak radzić sobie z przeciwnościami życia z akceptacją i odpornością. Czym jest stoicyzm? Stoicyzm to filozofia oparta na akceptacji okoliczności, które nie są w naszej kontroli, oraz modyfikacji naszej reakcji na nie. Zenon studiował pracę Sokratesa i innych filozofów, rozwijając podejście, które podkreśla znaczenie kontrolowania naszych emocji i zachowania spokoju. Zamiast płakać nad rozlanym mlekiem czy w przypadku Zenona nad zatopionymi towarami, stoicyzm zachęca nas do skoncentrowania się na tym, co możemy kontrolować. Nasz umysł i naszą postawę wobec wyzwań. Istota filozofii stoickiej tkwi w praktykowaniu cnót jako drogi do prawdziwego szczęścia i wewnętrznego spokoju. Dziedzictwo stoików. Starożytni stoicy, tacy jak Epiktet, Seneka i Marek Aureliusz, pozostawili trwałe dziedzictwo. Epiktet, były niewolnik, nauczał, że prawdziwa wolność pochodzi z wnętrza. Seneka, znany polityk, i Marek Aureliusz, cesarz rzymski, stosowali te zasady w swoim życiu, pokazując, że stoicyzm był dostępny dla wszystkich, od niewolników po cesarzy. Wierzyli w równość i znaczenie życia zgodnie z uniwersalnymi zasadami etycznymi. Przykład Marka Aureliusza jest szczególnie godny uwagi. Jako cesarz zmagał się z ogromnymi wyzwaniami, ale prowadził dziennik refleksji filozoficznych, znany jako Rozmyślania, który oferuje głęboki wgląd w praktyczne zastosowanie stoicyzmu. Wartość praktyki stoickiej. Praktyka stoicyzmu polega na akceptacji, że pewne rzeczy są poza naszą kontrolą i że nasze szczęście nie powinno zależeć od nich. Na przykład ćwiczenie stoickie zwane dobrowolnym dyskomfortem wyzywa nas do stawienia czoła niewygodnym sytuacjom, aby zwiększyć naszą wdzięczność i odporność. Spanie na podłodze czy branie zimnych pryszniców to sposoby, aby przygotować nasz umysł na nieuniknione wyzwania życia. Inną praktyką jest codzienna analiza, w której reflektujemy nad naszymi działaniami i decyzjami pod koniec dnia, dostosowując nasze zachowanie, aby lepiej pasowało do naszych zasad etycznych. Stoicyzm w dzisiejszym świecie.
W dzisiejszym świecie, gdzie jesteśmy nieustannie bombardowani oczekiwaniami i porównaniami, stoicyzm oferuje cenny ulgę. Zamiast szukać szczęścia w posiadaniach zewnętrznych lub statusie społecznym, uczy nas, aby skoncentrować się na własnym rozwoju i zdolności radzenia sobie z tym, co życie nam oferuje. Dzięki temu możemy kultywować bardziej zrównoważone i satysfakcjonujące życie, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Stoicyzm wpływa również na współczesne praktyki rozwoju osobistego i psychoterapii, takie jak terapia poznawczo-behawioralna, T C C, która dzieli ideę, że zmiana sposobu myślenia może transformować nasze emocje. Praktyczne korzyści stoicyzmu. Adoptowanie stoicyzmu może przynieść różnorodne korzyści w codziennym życiu. Pomaga nam radzić sobie ze stresem i frustracją z bardziej spokojnym i skoncentrowanym umysłem. Na przykład, radząc sobie z trudną sytuacją w pracy lub życiu osobistym, stoicyzm uczy nas oddzielania tego, co możemy kontrolować od tego, czego nie możemy, pozwalając nam skoncentrować nasze wysiłki na tym, co naprawdę ważne. Dodatkowo, praktyka wdzięczności i akceptacji może poprawić nasze relacje interpersonalne, ponieważ uczymy się reagować z większą empatią i zrozumieniem zamiast gniewu i frustracji. Zakończenie. Stoicyzm nie jest tylko starożytną filozofią, ale żywą praktyką, która nadal wpływa na sposób, w jaki radzimy sobie z wyzwaniami współczesnego świata. Przyjmując tę mentalność, możemy znaleźć spokój i satysfakcję, nawet gdy stajemy w obliczu przeciwności. Pamiętaj, choć nie możemy kontrolować wszystkiego, co się dzieje, mamy pełną kontrolę nad tym, jak na to reagujemy. A jak pokazał Zenon, ta zmiana perspektywy może zrobić całą różnicę. Zakończenie. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zastosować stoicyzm w swoim życiu, nie zapomnij polubić, subskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić naszych przyszłych treści. Do zobaczenia następnym razem.